Przedstaw się ładnie.
Cześć, jestem Beata.
Co będziesz, Beata, robić?
Bardzo <laughs> będę skakać, będę realizować marzenia. Nie wiem, będę pić adrenalinę po prostu.
O, ja się usadowię. Coś będziesz machać do kamery?
A no pewno.
No to machaj teraz do kamery. O, i rączki wracają na taśmy, główka do góry i lecimy.
Tak.
Lecimy, lecimy, dwie sekundy cię klepnę. To rozkładasz rączki. Machaj, pozdrów kogoś.
Pozdrawiam wszystkich, których kocham.
O.
Mamy to! Mamy to! <laughs>
Jak tam?
Żyję! Żyję, kochani.
Ja też.
Jestem przeszczęśliwa. Tak.
Piąteczka. To co, Beata, taki pamiątkowy certyfikacik do powieszenia gdzieś na ścianie samochwały. Podobało się?
Dziękuję bardzo.
Oczy miałeś otwarte?
Tak.
No to gratulacje.
<laughs> Bo miałam okulary.
No.
<laughs> Dzięki.
Banan cały czas jest jeden, no.
Yeah.